Cześć. Dzisiaj Wam pokażę taki nietypowy pojazd. Pewnie część z was, część z Was go zna. Jelczyk P R sto dziesięć U cztery cztery dwa. Wóz inny niż wszystkie. Hmm. Ciśnienie mamy nabite. Licznik spisany. Ta. Wyjeżdżam z zajezdni przy ulicy Lubelskiej. Nietypowym wozem. Pojazd, który już miałem przyjemność prowadzić w tamtym roku. Akurat na tą samą imprezę, czyli na Noc Odkrywców, która się odbywa przy Politechnice Rzeszowskiej. Pojazd wyprodukowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W dwa tysiące osiemnastym zakończono czteroletni remont. Jest to na chwilę obecną jeden z dwóch pojazdów na stanie M P K Rzeszów, który posiada manualną skrzynię biegów. Drugi to jest oczywiście Jelcz cztery trzy dwa, czyli przystankowe pogotowie techniczne.
O, coś dość delikatna maszyna. Chwilę nim nie jeździłem, więc zapomniałem, jak się biegi zmienia. Nie to, żebym nie jeździł autobusami z manualem. Skrzynia czterobiegowa, firmy, wyprodukowana przez firmę Tczew. Silnik produkcji mieleckiej. Aktualnie wóz po kapitalnym remoncie ma przejechane tysiąc trzysta trzydzieści kilometrów. Przynajmniej tyle pokazuje licznik. Na pewno nie są to autobusy stworzone do dużych prędkości. W tym momencie jedziemy czterdzieści pięć na godzinę. Jest dość głośno, ale jest niesamowita przyjemność z jazdy. Kierownica chodzi niesamowicie lekko, chyba najlżej z wszystkich autobusów, które są na stanie M P K Rzeszów. No właśnie zbliżamy się do skrzyżowania. Właściwie nawet nie tyle do skrzyżowania, co do sygnalizacji świetlnej przed rondem Młynów. Nie wiem, czy widzicie na nagraniu, jest przy okazji Solinka, która akurat dzisiaj jest na online. Miłośnicy komunikacji z Rzeszowa zorganizowali sobie imprezę właśnie komunikacyjną Solinką. A jak zostanę obchwycony po drodze, oczywiście daję cynk wszystkim miłośnikom z Rzeszowa, bo przez pandemię cztery cztery dwa praktycznie nie wyjeżdża z zajezdni, nie wyjeżdżał. Właśnie pierwszy raz w tamtym roku wyjechał na piknik Moc Odkrywców. Oprócz tego był w Kraśniku na iluś tam leciu komunikacji miejskiej, także można go było spotkać właśnie w Kraśniku. W tym roku mam nadzieję będzie częściej jeździł. Sam bym chciał zorganizować jakąś imprezę, żeby można było właśnie nacieszyć oko tym cudem. Bo jest to moim zdaniem niesamowity pojazd. Lata mojego dzieciństwa, niejednokrotnie jeździłem do szkoły, najpierw podstawowej, później do technikum samochodowego. I osobiście uważam, że takich pojazdów już nie ma.
Generalnie skrzynia czterobiegowa. Można ruszać z drugiego biegu, ja ruszam z jedynki, tutaj nie ma go co gonić. Na spokojnie, to po prostu jest forma relaksu. Przetoczyć się nim przez miasto trzydzieści na godzinę, niech ludzie sobie popatrzą, niech nacieszą oko. Pamiętam w tamtym roku, co się działo, jak nim jechałem przez miasto. Ludzie machali, trąbili, zaczepiali mnie na skrzyżowaniu, jak tak chwilę stałem właśnie, pytali się, co to za autobus, skąd go wyciągnąłem i wspominali, że jeździli takim cudem do pracy, do szkoły. Idziemy czterdzieści pięć na godzinę, no bliżej nawet pięćdziesięciu, ale wrażenie jest takie, jakbyśmy się toczyli. Zupełnie inne jest odczucie jazdy za kierownicą P R, a inne na przykład jeżeli się jedzie Solarisem elektrycznym, który właściwie z tyłu za mną kolega prowadzi, też na piknik naukowy. No na pewno wiadomo, jest głośniej, jest inaczej, bo te nowe autobusy są wyciszone. Natomiast yy, każdy, kto miał możliwość przejażdżki takim autobusem jako kierowca, na pewno teraz jak widzi taki autobus, to łezka mu się wokół kręci, no bo to yy, wspaniałe wozy. Mamy na Z T M jechać? Dobra.
Jak widzicie, nieplanowana zmiana trasy, nie wiem w jakim celu, ale pewnie coś musimy zabrać. Także powrót do korzeni.
Korzystając z okazji, że mamy nieprzewidziany postój, bo coś musimy zabrać, to Wam troszeczkę pokażę, co tu właściwie w środku jest. No więc mamy tak, przycisk do świateł awaryjnych, podświetlenie kabiny, raz, dwa i trzy, trzy stopnie, nadmuchy, ogrzewanie, yy, pewnie jakieś szyby albo ogrzewanie lusterek. Tu są mamy tu światła mijania i pozycyjne. Przycisk w sumie absolutnie nie mam pojęcia do czego. I tu jest tak, otwieranie połówki kierowcy, to jest taki przycisk dołożony, on fabrycznie nie występował. No i otwieranie oczywiście przednich drzwi, środkowych drzwi, tylnych drzwi, hamulec postojowy, regulacja na wysoko-, regulacja wysokości, czyli opuszczanie, podnoszenie na poduszkach. Starter, czyli tutaj nie ma tradycyjnej stacyjki, tylko oczywiście naciskamy guzik, żeby uruchomić rozrusznik. Tutaj mamy gaszak, czyli w ten sposób gasimy autobus. No i tu jest główny wyłącznik prądu, czyli generalnie, tak jak mówiłem, nie ma stacyjki. Przekręcamy i autobus wtedy odcina, w autobusie odcina cały prąd. Przejdę Wam jeszcze, pokażę cały autobus od początku do końca, żebyście sobie zobaczyli, jak wygląda. Także miał być przejazd techniczny, albo raczej przejazd na wynajem w kierunku Politechniki, ale zakończy się pewnie przy Trembeckiego. Żeby nie przedłużać filmu, ewentualnie nagram jeszcze drugi filmik już na odcinku Trembeckiego Politechnika. Filmik oczywiście z pracy silnika już nagrywałem na TikToka, ale nie zaszkodzi wrzucić jeszcze jednego. Jak widzicie, wóz jest jak nowy w środku. W dwa tysiące czternastym roku rozpoczęto remont, w dwa tysiące osiemnastym zako-, zakończono. Wrzucałem post odnośnie remontu nie tak dawno na Facebooka, także zapraszam na moją stronę Okiem Miłośnika Komunikacji i Motoryzacji, gdzie zobaczycie sobie właśnie część tam, część zdjęć z remontu. Teraz Wam pokażę jeszcze, jak autobus z tyłu wygląda.
Także tak wygląda Jelcz P R sto dziesięć U cztery cztery dwa. Tak wyglądały te wszystkie wozy za czasów mojej młodości. Takie nietypowe kasowniki. W sumie mało kto pewnie pamięta. O, nawet jest papierek, proszę bardzo, jest kasownik. Wkładało się bilecik, przyciskało i były dziurki. Oczywiście tutaj był, można było włożyć, jest od spodu kluczyk, mogę Wam pokazać. O, tu jest otworek. Wkładało się kluczyk i się zmieniało rozstawienie, yy, rozstawienie dziurkacza, żeby można było sprawdzić, czy powiedzmy jest w tym autobusie skasowane, czy w innym. Więc to nie było tak, że się włożyło bilet i powiedzmy w każdym kasowniku było tak samo. Tu natomiast mamy takie ciekawe urządzenie. A ja Wam pokażę, jak się wyświetlało linię. Jest tak zwany film. Kręci się korbką i powiedzmy ustawiamy linię koło. Czyli jeżeli ktoś chciał osiemnastkę, to trzeba było się owajchować. O! No i oczywiście druga korbka do kierunku, czyli można sobie, o, akurat nie w tą stronę. I jedziemy po kolei. Nie wiem, czy jest na tej taśmie coś nakręcone. O, widzę, że coś jest. Zaraz zobaczymy. Proszę bardzo, ulica Matuszczaka, Trzebownisko, Zakłady Ogrodnicze. Także tak to wyglądało kiedyś. I tu mamy oczywiście mechanizm wycieraczek, bo wycieraczki, jak widzicie, są podwieszone u góry. I to by było właściwie na tyle, jeśli chodzi o Jelcza P R sto dziesięć U. I taki tu widzicie piękny napis. Rozmowa z kierowcą zabroniona. Przystanek na żądanie. Zaraz Wam pokażę jeszcze guziczki. O, podniosę tylko barierkę, żeby już przez rurę nie przeskakiwać. Mamy guziczek, widzicie? O! Jest przystanek na żądanie i oczywiście po otworzeniu drzwi i zamknięciu on gasł. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.